Dobra.
Też mi mówił, pisał.
Masakra.
O, oni dalej siedzą, grają.
I chuje człowieku.
Ej, tu jest kurwa ta szafeczka, mam ochotę wejść.
Nie, ty mówisz, czekaj, mam pobrane, wejdę, a Wojtek po chwili zadzwoni, zapyta się, czy idę z nimi grać. I powiedziałeś, a dobra, to chuj.
A później mi pisał, no oni siedzieli do czwartej.
Ty mi pisałeś, kurwa, że do szóstej siedzieli.
Nie, do szóstej to ty mi mówiłeś. Drugiego dnia to ty mi mówiłeś.
Ja nie wiem.
Pierwszego ja ci mówiłem.
Czekaj.
Wojtko, spokojnie, przed nami nic się nie ukryje.
Wiem skąd. O, to jest człowieku inżynierowie. Ja pier... Co za zjeb, kurwa, Fast Volta zrobił? Aha.
Boże. Ile tych killerów tu jest?
Dwóch.
No wiem, ale po prostu... Kurwa, w jednym miejscu jeden i drugi.
Mhm.
I ci widzą za chwilę.
Ja kręcę drugiego gena. Mhm. Kurwisko, no. Który to jest drugi? Wesker?
Nie wiem, zombiak jest i ten...
Yy, Nemesis.
Coś odbija.
Nemesis i Blight.
Kurwa, to się spacją zatwierdza.
Kurwa, gdzie jest jakiś generator? Ja nie widzę genów. U, ale widzę kogoś.
Ja widzę, że mam przejebane tutaj.
Mhm. Kto tak szybko zapierdala? Pewnie killer w moją stronę.
Kurwa, ja, z killerem. Ja pierdolę.
Ja z killerem. Tak zapierdala, ja z killerem.
Tak. Ej, kurwa, paleta nie chciała dać się kliknąć, no.
Gdzie jest generator? Uuu. Ja wiem, gdzie jest kurwa killer, a nie generator. To jest najgorsze.
Jebać generator, trzeba killera znaleźć. Daj mu buzi, on cię zaprowadzi.
Wiesz, on... Wiesz, jakiś...
Tak zapierdala, ja z killerem.
Nie mam, gdzie on jest.
I leć, biegnij!
Oj.
Ej, laseczka, spierdalamy chyba, wiesz? Dobra, może nie spierdalamy.
Mhm.
Idę kogoś wyciągnę. Cześć.
Jebany Nemezis, kurwa. Wykurwy ode mnie, pajacu jebany. Jebany śmietnik, ty. Zdechnę.
Nie zdychaj.
Nie zdycham.
No jak to nie?
Ty się położyłeś? Tak, ty się położyłeś.
Nie. Ja się położyłem, no.
Widziałem cię, jak goni.
Już po mnie biegnie. Mhm.
I to jest ta zjebana kurwa część. No pierdolę, to piątek i wolne.
Też mam wolne pojutrze.
O.
No. Będę odpoczywał.
Ja będę grał.
Ja będę srał, jeśli was to interesuje.
A ja będę na zawody.
W wyciąganiu chuja z wody to ja chcę z tobą.
No to ja.
To też jadę.
Idziemy rywalizować, kurwa, bo będzie egzek egzekwo.
Jadę z Piotrem.
O.
Kto dalej się zesra?
Mm. Kto szybciej wyciągnie, to ja mam przewagę.
Nie no. To ma lepszą technikę.
To podejrzewam, że ja mam przewagę.
Mm, To szybciej wyciągnie. Ty, Damian, ty to już dwa razy pokazałeś, jaki szybki jesteś w wyciąganiu.
Tak. <laughs> To dobre było akurat.
Kurwa jebany.
Dobra, trzeba się odsunąć, bo zombiak. No chodź, że kurwa.
No a ty, Piotrze, słyszałeś? Będzie chłopczyk tym razem.
Mhm.
Nie kolejna baba.
Wiedziałem, kurwa.
Kurwa, czekałem, aż kopnie generator, żeby podejść mu za plecy. I jakby się odwrócił, to by mnie jebnął, ale się nie odwrócił <laughs> i poszedł sobie w cholerę.
Aha.
Także buzi w plecki <laughs> i poszedł.
Ja nie wiem, gdzie oni są, kręcę gena. Zombie jest blisko mnie.
No ja chyba trochę zjebałem. Tam ktoś zapierdala na pełnej kurwie. Tu jakiś genik sobie tylko czy już. Tu też.
Mhm. Biegnij do mnie, no. Nie tu, nie tu, nie tu. Tu, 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 no. Nie tu, nie tu, nie tu. To nie ty. Nie, to ty.
Czasem pójdę wyciągać.
Kończymy gena i spierdalamy. Ja tego nie puszczam. Oj. Trzy wyjścia są. O ja pierdolę. Biegnę koleżankę ściągnąć.
Ja patrzę, jak ta druga leży na ziemi. Ją podnosi.
Mhm.
Dobra. Tam jest, dobra.
No trzy bramy.
Jak skończycie, to poczekajcie na pięć minut.
Mhm. Już wychodzę.
<laughs> Górą?
Y, nie, wyjściem.
Hmm.
Masz wyjście otwarte?
Ta. Tu gdzie killerzy stoją obydwoje.
<laughs>
Ja otworzyłem swoje wyjście i oni nie chcą przyjść. Przykra sprawa.
No to ciekawe.
Ej, jestem czwarty w punktach, tak?
Mhm.